Projekt Brazylia powstał w mojej głowie gdzieś już 1,5 roku temu. Generalnie i ma dwa cele. Cel sportowy, to znaczy stworzyć warunki polskim zawodnikom podobne do tych, które są na zachodzie, a dwa cel społeczny, czyli przekonać Polaków generalnie do tego, że sport niepełnosprawny na świecie dąży do profesjonalizacji, a w Polsce jest postrzegany dalej jako rehabilitacja. I tym filmem, filmem dokumentalnym, amatorskim, ale z pomysłem, chcemy po prostu pokazać realia i jakby stworzyć coś fajnego, podać to w zjadliwy, sympatyczny po prostu sposób. To są przygotowania do Mistrzostw Europy na długim basenie, które odbędą się w Reykjaviku w Islandii w połowie października, a następnym etapem już po miesiącu, czyli 25 listopada wylatujemy do Rio de Janeiro, do Brazylii, gdzie będą Mistrzostwa Świata na krótkim basenie. I to jest dla nas super przygoda, a z drugiej strony cel sportowy. No, nie ukrywam, że mamy spore szanse na medal i na medale i to chcemy osiągnąć. Tylko najpierw chcemy się skoncentrować na tym, żeby mieć profesjonalne przygotowanie. Generalnie co, jesteśmy sportowcami, ja już trenuję pływanie 12 lat i nie ukrywam, że dla nas bardzo ważnym celem jest zmierzenie się ze światową czołówką, podpatrywanie jakby naszych przeciwników najlepszych.
Czego oczekujecie od Brazylii?
No, oczekujemy dobrej organizacji, na pewno no, od siebie bardzo dobrego startu, na który się przygotowujemy i zobaczymy, jak będzie. No, wszyscy postaramy się popłynąć na pewno na medal. No, kolor będzie zależał trochę od szczęścia, trochę od przygotowania i od naszego wkładu pracy.
Mój cel w Brazylii to nawiązanie kontaktu z czołówką światową, ponieważ dopiero zaczynam przygodę z kadrą narodową i no oczywiście będę walczył o medale, ale na razie chcę nawiązać kontakt.